Cześć! Dzisiaj postanowiłam tak króciutko pokazać moje nowości. Zaczniemy od Snow White'a welonowego. Przy okazji też chciałam powiedzieć, że słuchajcie, nie piszcie do mnie jakichś takich hejterskich komentarzy, pokaż, czy twoje akwarium którekolwiek ma duszę, albo masz krasnorosty, albo coś tam, albo niedawno <laughs> ktoś, kto naprawdę zajmuje się aquascapingiem, do mnie strasznie nieprzyjemne rzeczy pisał, żebym chciał się porównywać. Słuchajcie, to jest jakiś w ogóle absurd, bo ja nie rozumiem nawet, jak akwarysta może powiedzieć to tak, jakby ktoś powiedział, pokaż swoje skalary, a ja ci pokażę swoje, nie wiem, gupiki wyselekcjonowane, coś, nie wiem nawet, do czego to porównać, no. Bo akwarystyka to też są różne dziedziny. Jeden jest hodowcą ryb, drugi zajmuje się roślinami i jeżeli ktoś mi na przykład dokucza, że mam krasnorosty albo roślinę mam, roślina mi nie tak rośnie, to po pierwsze mnie to nawet nie interesuje, takie gadanie, a po drugie jest bardzo nie na miejscu, ponieważ jak wszyscy wiedzą, ja przede wszystkim zajmuję się skalarami i moim pinoi to tak naprawdę, z całym szacunkiem, jeżeli ktoś już chce coś zarzucić, to niech pokaże faktycznie w tym momencie swoje pinoje, a nie, że ktoś mi na przykład każe pokazywać akwarium czy jakieś inne takie głupstewka. Tutaj mamy Loricaria atabapo. Spodobały mi się te rybki, kupiłam sobie kilka sztuk. O, także, Jezu, naprawdę ręce opadają i no, ja nigdy nie zamierzałam się z nikim, ale to z nikim porównywać, bo każdy ma plusy jakieś tam i minusy. Słuchajcie, tu akurat takie ryby nazywam je radomiaki, ponieważ kupiłam je w sklepie Amadyna, były bardzo zabiedzone, masakra. Są to pinoi, ale namieszane, tu wszystko co się da, kładzione welon na welon. Z tym, że postanowiłam, one już są po kwarantannie, postanowiłam, że je, no można powiedzieć, uratuję, bo nie wiadomo, co by tam się z nimi stało. I powiem Wam, że takie polubiłam, że nie wiem, czy nie zostaną. Jakiś czas nawet myślałam, żeby je oddać, czy sprzedać. O, wariaty dosłownie. Ale nie wiem, czy po prostu sobie ich nie zostawię, bo mimo wszystko mają bardzo nietypowe kolorki. Tutaj obok zaraz będzie Paraiba, Paraiba, na którą mówię wierzbica, bo tak właśnie niedawno się spotkałam, że ludzie mówią na Pinoje ma od Borkowskiej, mówi Borkowska, tu wierzbica, to jest akurat wierzbica. Dzięki, Adam, bo powiem Ci, że całkiem, całkiem fajna ta rybka.
Zadziorna niesamowicie. Gania wszystko, co się da. Także jak na swoje wymiary, no to naprawdę takiej zadziory jeszcze nie miałam. Tu z nowości jeszcze dostałam w prezencie, dzięki Marcin, dostałam bardzo fajne mieczyki, gdzie nigdy nie zamierzałam hodować mieczyków, ale wyszło jak wyszło. Tu już mamy inny zbiornik. <coughs> Przepraszam, Manacapuru. Obok wdzięczy się Rio Nanay. Manacapuru naprawdę, naprawdę fajne. One są u mnie od niedawna. Natomiast już troszeczkę dłużej są te Rio F1 i muszę przyznać, że są to bardzo ładne, bardzo ładne ryby i sami chyba to przyznacie. Także no, ja kiedyś bardzo lubiłam Rio Nana i potem zdradziłam je dla Altumów, potem Altumy zdradziłam dla Pinoi, ale jednak miłość, stara miłość nie rdzewieje, jak widać, i Rio powróciły z wielkim hukiem. Naprawdę piękne ryby. Dziękuję osobie, od której mogłam je kupić, bo są śliczne. No i w sumie tyle, co chciałam pokazać z jakichś takich najnowszych rzeczy u mnie, nowych w sumie zakupów. Tutaj jeszcze ten, którego pokazywałam niedawno z Nemo, Snow White, Dalmatyńczyk czy też Panda, jak to tam teraz będzie nazywane, bo właśnie widzę, że nowy szał na Snow White z ciemnymi znaczeniami. Tu już to jeszcze kolejny zbiornik, Gupikarium konkretnie, maluchy, ten welonowy jest kupiony, ten pod spodem jest z mojego ostatniego tarła Snow White. Także sobie wesoło tutaj wszystko zgodnie śmiga. No i tyle. A czy moje akwaria mają duszę? Nie wiem, ciężko mi określić, bo nie potrafię tego wytłumaczyć. Jeżeli ktoś nie rozumie, co znaczy akwarium z duszą, czy sklep z duszą, czy człowiek z duszą, to już naprawdę nie mój problem. Pozdrawiam.